Mister Smaku. Smaczne i niedrogie diety pudełkowe zamów na mister smaku kropka p l.
Z nami Żurom po konferencji, siemanko.
No siemany, znaczy Paweł, nie czy konferencja trwa, ale jestem po swoim trzecim panelu, który, jak się śmiałem z tym małym człowiekiem sympatycznym, który będzie walczył z Jówko. Co ja robię tu, co ty tu robisz? Ten panel był, powiem wam, czacha dymiła.
Powiedz mi właśnie, e, co tutaj się wydarzyło takie naj, najbardziej, co zwróciło twoją uwagę?
Znaczy wiesz co, no to i ten Jówko to coś ma z kopułą, ja takich nie popieram takich zachowań, tak samo ta, nie wiem, ta dziewczyna, nie pamiętam tej ksywki.
Lada Suchita.
Co do Marta, do Marianny Schreiber, ja tam mam różne poglądy, nie będę mówił, ale mi się w ogóle nie podoba, jak kobiety między sobą bluzgają, eee, wiesz, jak po prostu, jak kobiety, jak kobiety po prostu ubliżają, są niekobiece, wulgarne, mnie to strasznie odrzuca, nie?
Nie, to nie ja. Przepraszam, przejdźmy trochę tutaj.
Ja, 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 ja chcę, żeby kobieta była kobieca, zachowała się spokojnie, z klasą. To była tragedia, to była żenujące. Ja myślałem, że dzisiaj z Kazikiem będą jakieś historie. My to robimy wszystko naturalnie, że nas poniosą emocje, ale jak to wszystko ze mnie to ciśnienie zeszło, on też tam zareagował, jak zareagował, ale mi się już nic nie chciało więcej robić, więc myślę, że nasz panel, mój i Kazika, wyszedł, <laughs> wyszliśmy chyba najlepiej, nie wiem, on tam coś miał swoje jakieś tam fazy, ja postanowiłem się wyciszyć, co pokazałem, to i miałem sprzęt, a właśnie muszę sprzęt oddać zaraz, było widać, jakie mam ciśnienie. No co ja mam więcej wam powiedzieć? No ja robię swoje, mam nadzieję, że na konferencjach wcześniejszych pokazałem, że prawda obroni się sama. Kazik miał nie zero argumentów, tylko krzyki i bluzgi. Dzisiaj widzę, chyba spokorniał, coś tam powiedział, że szanuje tych ludzi, co się wypowiedzieli, chyba dowiedział się, kto to był, bo ja takich nagrań mogłem więcej robić, bo on jakieś bzdury gada, że jestem sam. Ja nie jestem sam. No można mnie nie lubić, ja nie mówię, nie jestem zupą pomidorową, ale dzięki tym konferencjom odezwało się do mnie tylu ludzi różnych, że mówią, Andrzej, ja tam cię nie popieram za takie, takie rzeczy, ale wygraj z tym Kazikiem, bo nie można na pewne rzeczy sobie pozwalać i myślę, że on dostał mega zimny prysznic, bo tak jak o tym P I mówił, czy o innych, ja nigdy nikomu od takich słów, co on używał, nie ubliżałem, a on to obrażony był, że ja wymyśliłem hasło kuzika, kuzyn komendanta. A co on na mnie opowiadał przez cztery lata? Ja go wyhodowałem, ja mam nadzieję, po prostu wam uczciwie mówię, że ja mam nadzieję, że tak jak zaistniał dzięki mnie na internecie, mówiąc nieprawdę na mój temat, to ja po to wziąłem tą walkę, żeby pokazać na konferencjach, bo nie wiadomo, ile osób to ogląda, gdzie to trafia.
Chodź trochę przyjdziemy sobie.
Internet ma bardzo dużą siłę przekazu, jak doskonale wiesz, jesteś dziennikarzem, więc jak się nic nie mówi, to pewnie coś ma na rzeczy. A jak mówi, to z kolei źle mówi. No to ja wziąłem tą walkę, żeby zakończyć temat Kazika, pokazać, że to jest pomawiacz, kłamie na mój temat i ja sobie na to nie pozwolę. Eee, a druga sprawa, chciałem tą walkę po prostu wygrać. Ciężko się przygotowywałem z Igorem Kołacinem, z Maciejem Sulęckim, wcześniej ze Zbigniewem Raubo. Zrobiłem ponad trzydzieści treningów, cztery sparingi. Do żadnej walki tak się ciężko nie przygotowałem jak do tej, bo dla mnie jest to sprawa osobista i chciałbym tą walkę wygrać, żeby mieć po prostu z nim święty spokój i na początku roku ten plecak z napisem Kazik zrzucić, niech on tam se żyje swoim życiem i, i mam nadzieję, że po prostu tą walkę wygram.
No Kazik powiedział, że tutaj będzie walka typowo sportowa.
Ale widzisz, no to on dzisiaj tak powiedział, a zobacz, co on przez tyle lat robił. Może tak nie śledzisz jako dziennikarz, ale też były, robiłeś z nim wywiady i co, tak nagle spokorniał? Nie, bo stwierdził on, on jest naprawdę głupi, ma tylko za sobą jakichś może znajomych, powiedzieli, słuchaj, Zagalopowałeś się, za dużo słów powiedziałeś, nie można o kimś mówić, że jest konfident, współpracuje z policją, to nie miał być program kryminalny. Ja mu odpowiedziałem, pokazałem, że kłamie. Tak samo was zapraszam na kanał Andrzej Żuromski, Żurom T V. Dzisiaj opublikowałem dwa kolejne nagrania, bardzo duża widzę wyświetlalność jest, bo to, co on mówi, to po prostu nie ma nic wspólnego z prawdą, więc apel do młodych widzów nie tylko, jak coś zobaczycie na internecie, to weryfikujcie to, sprawdzajcie, bo każdego można oczernić, każdego można zmieszać z gnojem, a potem jest ciężko się z tego obronić. A niestety są takie czasy internetowe, że jakieś szybkie informacje ludzie tego nie weryfikują, powielają i potem można komuś naprawdę zrobić wielką krzywdę na internecie i tak samo jakieś tu groźby mnie w ogóle niego działają. Ja tu przyjeżdżam sam, wszędzie jestem sam, chodzę sobie sam, bo nie tacy panowie jak, jak on mi grozili, on tu przyjechał na parę samochodów, no to świadczy o nim, że on się bał, że myślał, że, że tu go ktoś, nie wiem, zawinie, czy go coś mu jakąś krzywdę zrobi. Nie, ja wyrosłem z takich akcji, mam swoje lata, ja to chcę załatwić w oktagonie, a nie jakieś konflikty prawne mieć, że tu będziemy się na bandy ganiać, ścigać, problemy sobie robić. To nie tędy droga, więc on, on śmiesznie znów wypadł dzisiaj, że powiedział, że przyjechał na parę samochodów. Ja kończę z tobą ten wywiad, jeszcze robię jeden, normalnie sobie wychodzę, jadę do domu. Jak coś mi się stanie, to mi się stanie, ale nie będzie mnie to jakiś straszył i opowiadał na, na wizji takie rzeczy. No po prostu śmieszne to dla mnie, jak tutaj śmiesznie wypadł po raz kolejny.
Powiedz mi, jeżeli chodzi o to, że powiedziałeś, że nie jedna osoba cię straszyła, czy możesz powiedzieć rzeczy z przeszłości, które osoby cię straszyły w takim razie?
Wiesz co, ja nie mówię takie rzeczy na internecie, były różne konflikty, ja też byłem po tamtej stronie muru, tam gdzie nie uciekniesz, tam wychodzisz na spacer w więzieniu, wychodzisz na świetlicę, na łaźnię, na widzenia, tam można szybko sprawy załatwić. Jakby coś było ze mną nie tak, powiem, na pewno bym wywiadu tutaj z wami nie udzielał, na pewno bym sobie nie chodził z podniesionym czołem i głową do góry. Ja wiem, że pozachowałem wartości, których byłem nauczony, wiem, jak się zachowałem i nawet mi w więzieniu powiedzieli: Andrzej, ciebie można nie lubić, ale nie damy ci tutaj nic złego zrobić. I to obcy ludzie, wiesz, o co chodzi. A Kazik po prostu się zagalopował, yy, udaje sztywnego chłopaka, którym po prostu no, nie jest, bo takich słów, co on wypowiadał, to co on pomawiał, to tak się zachowują sześćdziesiątki albo jakieś, jacyś, nie wiem, ludzie, którzy mają problemy psychiczne. Ale widzę, że chyba nim ktoś wstrząsnął i, i, i tak, tak zwany P R nakierowuje go, że on teraz już chce spokojnie nagle być. No nie da się pewne rzeczy wymazać i mówić, że robiłem źle, zachowywałem się w ten sposób, ubliżałem, mówiłem, że coś współpracuję z policją, że się spotykam z kobietą, jakąś policjantką. Ja was, moi drodzy widzowie, tu przez swoje, e, pierwszy raz dzisiaj o tym mówię w telewizji, ja zrobię film o Kaziku w lutym, nieważne czy ja wygram, czy przegram. Ja po prostu z montażystą poświęcę swoje jakieś tam pieniądze, usiądę z nim na ileś tam godzin, pomontuję wam wszystkie wypowiedzi na mój temat i pokażę, że wszystko było kłamstwem. To nie jest jedna historia, którą on opowiedział. On pomawia wielokrotnie i to jest po prostu przykre i dlatego postanowiłem zabrać głos, yy, pokazać na konferencjach i wziąć tą walkę. Jestem starszy, jestem słabszy, mniej yy, kondycji mam, ale ja myślę, że mój spryt I to, co przepracowałem z trenerami, plus siła i, i, i wiara w siebie, że tą walkę wygram.
Mówisz, że e, mocno trenujesz do tej walki. E, rozumiem, że to nie jest twoja ostatnia walka w Prime. Jak to wygląda?
To już, to już federacja zdecyduje. Mam podpisany kontrakt na trzy walki, zrobiłem dwie, na razie mam jedną wygraną. Wygrałem z Tomkiem Czykiem, tam już żadnego rewanżu nie będzie, bo już miałem z nim dwie walki, jedną przegrałem, drugą wygrałem, tam chcieli mieć trzecią, ale kto ma wiedzieć, ten wie, jak Tomek Czyk się zachowywał w tym czasie, co mnie nie było i wyszły pewne rzeczy, więc ja nie mam z nim nic wspólnego, nie chcę nic z nim i żadnej walki nie będzie, nie znam go już prywatnie i już w ogóle żałuję, że, że podawałem mu dłoń i z nim rozmawiałem, bo wydawał się taki zwariowany wariat, a wyszły pewne rzeczy i ja nie chcę o nim mówić, ale mam jakichś tam innych przeciwników, ale na razie się skupiam, że chcę wygrać z Kazikiem i wtedy będą inne pomysły. Tutaj już federacja mówiła, że mają pomysł na następnego rywala ze mną.
Ale czy masz z nimi realny konflikt, czy to jest na zasadzie sportowy?
Słuchaj, jak ja mam realne konflikty, to, to miałem. Z Cikiem miałem realne jakieś tam rozmowy, potem się pewne rzeczy wyjaśniły, też nas napuszczali na siebie. Po, o, oprócz tej afery, co potem wyszła z antykonfidentem, nie żałuję z perspektywy czasu, dlatego że wziąłem walkę z gościem, którego nie przeczytałem na internecie, że osiem lat uprawiał M M A i wygrał turniej Alma w Poznaniu, więc jak ktoś wie, kto to jest turniej Alma, to świadczy, że on jest bardzo dobrym zawodnikiem i nie przegrałem z nim w stójce, tylko przegrałem w parterze. No i on przybił ze mną piątkę, porozmawiał ze mną w oktagonie, że widział, że się do tej walki przygotowałem. Więc ja z perspektywy cza- czasu cieszę się, bo zacząłem pewne rzeczy analizować, inaczej do pewnych rzeczy podchodzić, a tam jak powiem ci tak, szykuje się jedna walka, jeśli by doszło do niej, to jest naprawdę bardzo poważny i też długotrwały konflikt i nie wiem, czy akurat w tej federacji, czy nie w innej, bo tu się w umowie zabezpieczyłem, że ewentualnie można mnie gdzie indziej wypożyczyć, bo ta postać, nie wiem, czy w tej federacji wystąpi, bo tu jakieś są, mają jakieś wspólne tutaj zaszłości i nie wiem, czy to wyjdzie, ale jest to postać bardzo znana, silna.
Jeżeli ktoś śledzi twoją karierę, to pewnie się domyśla, że mówisz o Popku. E, jeżeli...
O, ty to jesteś jednak...
jeżeli
Nie potwierdzam, nie zaprzeczam, ale coś tutaj widzę, że, że, że jesteś na bieżąco.
no,
Powiem tak, dobra, powiem, tak, chodzi o Popka, bo od cała tu się ta z Kazikiem, ta cała sytuacja zaczęła, że się powołał na Pomidora, na Popka, Popek naoszukiwał, Pomidor tak samo i od tego zrobiła się afera z Kazikiem.
e,
Kazik na tej aferze wypłynął, a, a czas pokazał, że ja, Małolatka dwa i wielu innych ludzi mieliśmy rację co do Popka i Pomidora i że racja była po mojej stronie i, i tylko ja, ja też nie kalkulowałem, bo Popek miał większe zasięgi i ma, ma więcej sympatyków, a ja pokazałem po prostu prawdę. Popek nas pooszukiwał, słynne nagranie w hotelu z Miśkiem z Nadarzyna yy, i, i moim, gdzie się przyznał, że kłamał. Ja nie oszukuję się ludzi, nie robi się wokół siebie zamieszania, więc tak, chciałbym walki z Popkiem, tylko wtedy z federacją, gdzie ta walka by była, to ja bym chciał mieć minimum trzy miesiące na przygotowania, bo Popek jest bardzo silny, jest mocny, ja bym po prostu chciał takie zajęcia typowo już porobić siłowe, bo do Kazika to się przygotowywałem teraz bardziej cardio, żeby wytrzymać te e, trzy rundy, też dużo ważyłem, e, zrzuciłem trochę kilo, e, zamieniłem troszeczkę na mięśnie, bo ciężko pracowałem. Tak, więc tutaj kończąc, nie gadając za długo, chciałbym, żeby taka walka z Popkiem y, doszła do, do skutku.
jeżeli chodzi o Popka, to to by był twój najcięższy rywal z y, tych, których miałeś?
Jeśli walka by była w stójce, a nie jakieś tam M M A i tak dalej, to uważam, że tak. Chick był całkiem niezły, chociaż tam wiadomo, że miał problem z używkami, ale jak ktoś się umie bić, to po prostu miał słabszą wydolność. I eksperci powiedzieli, to nie ja powiedziałem, że ja go strzeliłem na wątrobę. Ja czułem, że ten cios yy, na koniec rundy wszedł i po prostu specjaliści powiedzieli, że wątro- yy, wyłączyło go tlen tlenowo, a wstydził się powiedzieć, że ze mną przegrał, tylko udał kontuzję. Tak powiedzieli specjaliści, więc nie mi to oceniać. Jeśli walka by była z Popkiem, uważam, że była to najcięższa walka, bo do Kazika podchodzę po prostu, że Kazik jest siłowy, jest agresywny, jest to świr, coś tam sobie boksuje i tutaj może się wszystko stać, więc ja to nie kalkuluję. Ale myślę, że Popek ma większe umiejętności i jest o wiele groźniejszym przeciwnikiem niż Kazik i potrzebowałbym przynajmniej trzy miesiące, żeby się przygotować fizycznie, technicznie i, i, i ogólnie poważniej do tej walki niż z Kazikiem.
Wspomniałeś o Małolacie K dwa. Powiedz mi, czy widziałbyś go w Freak Fightach, bo dużo osób właśnie...
To już jest jego kwestia, ja mam z nim kontakt, tam też ktoś na mój temat jakieś bzdury gadał, my się już dawno z Małolatem po, po, pogodziliśmy, on mnie pozdrawiał w relacjach, na postach, no bo wie, powiedział tak samo, prawda obroni się sama, on miał rację w tej kwestii z pomidorem, z Popkiem, ja tak samo i jakby to nas połączyło, że nie baliśmy się mówić, zabrać swojego głosu, a to jest w życiu najważniejsze, żeby nie iść za tłumem, tylko tam, gdzie jest prawda, to o tym mówić.
A walka z masą, jak jeżeli by wyszedł z...
Nie, nie porównujmy tego tematu, to Murański miał walczyć, ja nie chciałbym. Ja pokazałem, że to jest kłamca, że to jest konfident, zrobiłem ten słynny wywiad, żeby pokazać, że to jest właśnie paruwa, potem wyszły pewne rzeczy, było widać, że on dalej jest przestępcą, że po prostu kalkuluje z masą, nie. Była propozycja jeszcze walki z Oświęcimskim, tu nie mówię nie, nie mówię tak, musiałbym to przemyśleć, ale nie wiem, czy taka walka mi jest potrzebna.
No ty nagrałeś bardzo mocny film na niego swego czasu.
Znaczy ja nagrałem prawdę, no od tego czasu wtedy było w K S W, słynny Borek i tak dalej, e, e, Argo Jun, mega zawodnik, yy, to, to jakby objawiłem, nie wytrzymali chłopaki, chłopaki z Białegostoku, tylko nie tak jak Kazik, tylko przywieźli dokumenty, pokazali, że to jest konfident, że posprzedało wielu ludzi i na przykład Mamed Chalidow, Jan Błachowicz, jakieś tam inne postacie ze świata sportu nie wiedziały, oni myśleli, że to jest aktor, a wyszło, wyszły te papiery, ja mu na pewno w życiu sporo naszkodziłem, tylko ja po prostu chciałem pokazać świadomie, że jak ktoś wie, że to jest konfident, to się niech z nim zadaje, a jak, a jak wie i się nie zadaje, to też jest jego sprawa. Ja po prostu powiedziałem tylko prawdę na jego temat, przecież on w ogóle na mój temat tam nawet nie buczał, tylko po prostu przymilkł, no bo zachował się bardzo nieelegancko, miał wielu ludziom w Białymstoku narobił problemów, i, a udaje, że wszystko jest okej, więc no, obnażyłem po prostu konfidenta po latach.
E, może ostatnie słowa w takim razie do widzów.
W związku z tym, <clears throat> że jestem tak elegancko ubrany i, i noworocznie, to życzę wam spokoju, realizacji planów, pozdrawiam wszystkich dobrych ludzi, żebyście szli za prawdą, realizowali swoje pasje i marzenia i zapraszam do oglądania mojego kanału Andrzej Żuromski, Żurom na Instagramie. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego i pamiętajcie, weryfikujcie to, co widzicie, słyszycie, bo to jest bardzo w życiu ważne.